Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku taniości i darmowości. Kolejna darmowość od Epic Games. No cóż, gra nie najnowsza, nie, jeszcze nie będziemy dokować. A to za co? Przecież nic nikomu nie zrobiłem.
Scatter turret.
Możemy sobie tu postrzelać. Broadside Mode 2.
Broadsides.
<laughs> Trafiłem, ale nie żeby to coś dawało.
Accelerating to sublight.
Proszę. Ponieważ możemy
Exiting sublight.
Weapons platform. Oh, damn. No nie tego chciałem. O, możemy tak strzelać. Nie możemy latać w górę i w dół. Więc w zasadzie gra kosmiczna, ale dość płaska. Równie dobrze moglibyśmy sobie latać, <clears throat> znaczy jeździć czołgiem. Kwestia tylko dekoracji. No możemy sobie oczywiście... No, zahamuję.
Engines at maximum.
No.
Full stop.
Zahamujemy, zadokujemy. Mamy tu różne
Docking.
opcje różne mamy. Możemy odwiedzić bar, gdzie mamy zadanie. Możemy wyposażyć statek, ale nie możemy wyposażyć, bo mamy za mało pieniędzy. Co jeszcze możemy? No możemy zmienić <clears throat> nazwę statku. Tak, mój się nazywa Zenon, ponieważ nie dlatego, że tajemniczy kosmonauta był z Zenkiem, tylko kojarzy mi się to z japońskim filmem z potworami, nie pamiętam tytułu, no ale tam nadlatywał statek kosmiczny, nazywał się Zanon. Natomiast dziewczę młodziutkie jakieś <laughs> na sali zaczęło krzyczeć radośnie: Zenon nadlatuje.
No i stąd nazwa mojego statku, ale nie chcemy <clears throat> do... No nic, musimy odwiedzić bar, bo chyba nie...
Mando Cambiso Juno, Sando Copaldo.
A tak, gdzie ciocia?
Ando Jepei, Rando Vondur, Jando Botondo Cando Zei.
Co? Tak, a propos dziwnego języka, gra nie zawiera tego dziwnego języka, jakim jest
Bando Vozotondo, Jando Bocal, Rando Zavara.
polski. No cóż, trudno się mówi, no, <laughs> trzeba by troszkę może, no, żeby pograć, to
Ando Zei, Jambondo Spectre, Tontaka Lando Jatsunda, Junno Bongo Kapanta, Ram Simbota, Watanchapai.
można się zdać. What?
Rando Vei, Jando Vova Frantoska, Yando Bojanda, Dando Rasputin, Ando Zopei, Ramkon Vojara, Zazabonda.
Well?
Korno Bajatenko, Zando Joy Tanda, Rendo Boboy, Popkan, Nobojol. Ando Bozaldo Voshu, Juno Bondo Zofonde ye, Ralla, Zonzon Gumodochi.
Dobra.
Ando Soskafa Whiskey in the Grella, Manjundabo, Ando Zovardo, Arngando Jotanda, Rondobojigo Botan. Hando, Rando, Beef Hundro Crate, Hondoya Bronson Cole, Rendo Whiskey Bok, and the Moto Lando Bui.
No dobra, to lecimy. Mamy chyba jakieś tam zadanie, gdzieś tam dolecieć. Wyjdźmy z baru. 1500 kredytów, za to nie możemy nic.
W zasadzie jakiś tu mamy market, ale nie, raczej chyba nie będę się bawił w kupowanie, szczególnie Golden Diamonds. Aha. Okej, mamy tam coś do wykonania. Złoty diamencik. Aha, za planetą. Chyba. No tak. Ryzyko średnie.
Engines at maximum.
No co ty powiesz? Tylko 1000 kilometrów, nie należy zbytnio.
Accelerating to sublight.
Proszę?
Exiting sublight.
Czemu? Za blisko planety? Boost.
Accelerating to sublight.
Mhm. Aha, czyli nie nadużywać full speed. No już mam full speed. Nie nadużywać boosterów. Okej, dobrze. Ta planeta jakaś taka trochę malutka. Właściwie... <laughs> No nie, no w stosunku do statku duża, ale sądząc po tym, jak szybko udało się ją okrążyć, to nawet nie nazwałbym tego planetą, tylko jakąś skałą pomalowaną w kolorki. Czy można szybciej? Command, control, control, pulse. O. Map?
Stellar map.
O. O. Mhm. No dobra. No tak, przejście z mapy z powrotem w kosmos bardzo widowiskowe.
Scatter turret.
Broni numer 1 nie mamy.
Exiting sublight.
Wow, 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 czemu? Aj, nie trzeba było strzelać. Aha. No dobra.
Accelerating to sublight.
No tak, to zmienimy broń
Broadsides.
na inną.
Exiting sublight.
Aha, od razu hamujemy, jeszcze nie strzeliłem. Dobra, trudno. <clears throat> No. Warp. Aha, czyli nie muszę wychodzić z warp sam. A to jeszcze kawałek przede mną. Dobrze. A będziemy walczyć.
Threat level yellow.
Ah, fresh meat. Any last words?
Threat level red. Missiles inbound.
Zdaje się, że nic mu nie robimy.
I won't forget this.
Collision warning. Sublight boosters depleted. Missiles inbound.
Chyba mnie trafili. A, działko samo strzela, rozumiem.
Sublight boosters depleted.
This is getting too hot for me.
No cóż. Chyba nie wiem.
Accelerating to sublight.
I sure could use your help.
Incoming hail.
Hej! Co się stało?
Collision warning. Missiles inbound. Port shields down. Port hull breached. Sublight boosters depleted. Port shields down.
No nie wiem, właśnie, chyba dostaję tęgielanie.
Sublight boosters depleted.
You picked the wrong fight.
No właśnie, też takie mam wrażenie.
Starboard shields down. Missiles inbound. Port shields down.
Dobrze.
Port shields down. Systems heavily damaged.
<clears throat> Dobrze, tak. Przez następny tydzień grę mamy za darmo.
Port shields down.
A
Systems critical. Port shields down.
zaraz zginę, no właśnie.
Missiles inbound.
Nawet nie wiem, co miałem zrobić. Okej, dobra, wyjście. Nowa gra i tak dalej, ale to nie tym razem. No gra jaka jest, widzicie, ma w zasadzie 6 lat. Wygląda na sporo więcej. Technologicznie nie jest to jakieś cudo. Przy próbie odpalenia jej przy pełnym ekranie zaczęły się pojawiać jakieś takie dziwne rzeczy co najmniej. No cóż... Nie, no jest za darmo, może się podobać komuś, mnie się nie podoba, więc no cóż, ale jest za darmo na Epic Games, brać albo nie brać. <laughs> To wszystko w tym odcinku zakończonym dramatyczną katastrofą. Do zobaczenia w następnych odcinkach.